I need to find some magic key. I need to calm this fire in me. I'm waiting for the past to be clear. Muddy waters magnify my fear. To find your pain, we must go underneath the hill. Your heart is broken and we cannot find your will. The truth.
Okej, cześć, witajcie. Dziwnie, bo znowu w Minecrafcie. Ale tak jakoś spodobało mi się granie na serwerze. Także okej, gramy. Co zauważyłem w poprzednim odcinku? Może to, że było... Ucięte były te paski na dole. Czyli nasz ekwipunek, tak? Kuźwa, co to ma być? Nasz ekwipunek po prostu... Ucięło się to przy renderowaniu. Ale no cóż, tak bywa. Także będę dzisiaj grał po prostu na mniejszym ekranie, bo jak zauważyłem, że jak gram na dużym, no to wtedy mi to po prostu ucina. Niestety taki urok. Dobra, no to zaczynamy w tym samym miejscu, co skończyliśmy ostatnio. Bez kilofa, bez niczego. Już mamy tutaj pół chaty rozkopanej. Przypomnę wam, że mieszkamy mniej więcej tu. Takiej pięknej skałce. Dobra. No to co ja mam przy sobie? No cóż, to co miałem ostatnio, czyli nic. Kurczę, nie wiem, czy mnie tak dobrze słychać. Będę może tak gadał. No to tak. Kilof. Podstawowa rzecz. Aha, miałem przetapiać ten stone'a na stonebricka. Znaczy najpierw, no, stone'a na stonebricka, a tu ja nawet nie mam tego węgla. <laughs> No to dobrze, w następnym odcinku, jeśli taki powstanie, będzie z nami oczywiście Met. A jeszcze dodam... O, jest węgiel! Dodam, że kupiłem Battle Fundsy w Play for Free. I teraz będziemy mogli się bawić na zajebistym poziomie z 3000 Battle Fundsów. Już kupiłem holograficzny celownik do mojej ukochanej broni. Nie wiem, co ja tak dziwnie dzisiaj mówię, ale jakoś tak. Ojojoj! Będzie topienia dzisiaj nieźle.
Co ja tak gadam? Dobra, jak zawsze, jak to u mnie bywa, króciutki odcinek, aby nie przedłużać i nie gadać o byle czym. Trzym. O, tak jak obiecałem, będzie oczywiście także intro z Minecraftem, żeby już nie było Battlefield Play for Free. Zapędziłem się wtedy podczas renderowania filmu i tak oto właśnie niestety wyszło. No to co by jeszcze dodać? Dodam na pewno oczywiście, że mając te Battle Fundsy będziemy kosić ludzi piknie. Co jeszcze oprócz tego mogę dodać, że będziemy kosić ludzi? Że na pewno będzie przewyborna zabawa. I chciałbym jeszcze dodać o tym, że gry jednak dzielą, a nie łączą, przynajmniej miko piko. Tak bywa w szkołach, jak na przykład w mojej. Gry po prostu... O, wyszedł, całe szczęście. Gry dzielą. Jak to wygląda? No, największy spór między grami, które dzielą, no to jest chyba oczywiście Battlefield i Call of Duty Modern Warfare 3, hihi. Jak to mówi niejaki nasz przyjaciel Rojo. Czemu te gry dzielą? A to może dlatego, że ja stoję za Battlefieldem, mój kolega za Call of Duty. Jedyne, jakie on ma argumenty na temat Call of Duty, że jest lepszy, Battlefielda, że jest gorszy, to jedyne to, że nogi się nie kręcą podczas stania, podczas czekania na rozpoczęcie rundy lub to, że są zajebiste animacje podczas przeskakiwania i ogólnie wszystkim. Może powiem tak, Battlefield 3 nie jest bez wad, bo wad ma naprawdę dość sporo. Bywają zajebiste bugi. Na przykład podczas zabicia na Xboxie mi się już to bardzo często zdarza. Zdarza mi się, zdarza mi się tak, że zabiją mnie, ktoś mnie uleczy i zostaje mi plansza z wyborem postaci. I nie da się po prostu tej planszy zamknąć, biegamy z tą planszą. Najlepiej to wtedy sobie poczekać, aż ktoś nas pięknie uszczeli i wtedy dopiero można zacząć grę na nowo. A co ja mam do tego, aby Call of Duty wypierdzielić? O ja pierdzielę. O!
Ja pierdzielę. O, kominek przetrwał bardzo. Ale rozpieprzył ten. Mocny ten creeper był, nie? Czemu ja tego wziąć nie mogę? Kurde. Pieprzone bugi. Wow. Aż tu poleciało. No to ja tu mówiłem o tym, aby wypchnąć Call of Duty. Po prostu wypierdzielić to z listy gier, bo to jest jako grę. O ja pierdzielę. Ty, patrzcie. Ktoś miał w tym dom. Moment, zaraz skończę o tym. Oszci tego, no. Dobrze, no to teraz mogę już kontynuować. Co by tu... Ajej, no i zapomniałem. No widzicie, takie mam argumenty przeciw Call of Duty. <laughs> Nie, chodzi mi mniej więcej o to, aby po prostu fani to w przenośni, bo ludzie, którzy kupili raz, ten jedyny raz Call of Duty Modern Warfare 3, nie uważali się za zajebistych fanów Call of Duty. Niech sobie kupią na przykład do porównania Battlefielda Bad Company 2, którego także posiadam. I największą, można powiedzieć, wadą Battlefielda trójki jest chyba fabuła sama w single player. To mi się tam nie podoba, ogólnie to straszna nuda. Kampania w Bad Company 2 jest przewyborna. Powiem wam, że to miażdży naprawdę wszystkie kampanie z Call of Duty. Mogą się ze mną ludzie nie zgadzać, ale ja takie mam swoje zdanie na temat tej kampanii. Dlaczego? A może dlatego, że mamy tam Kirilenkę, który chce zawładnąć, chce rozpieprzyć Amerykę i... To Amerykę dobrze mówię? Ach, nie grał się już długo. Nie no, nie mówię, że... Tak, no to wcielamy się tam z naszymi przyjaciółmi, których poznajemy tak naprawdę Poznajmy ich całych, całe ich mniej więcej takie życie. Tam masz tych filmików, jak są filmiki takie przed rozgrywką, przed wojną. Te filmiki aż chcecie oglądać. Tych filmików ja ani raz nie pominąłem, choć przechodziłem kampanię 3 razy albo 4. 2 razy na kompie i 2 razy na Xboxie. A dlaczego to? Albo może dlatego, że na multi nie ma po prostu ludzi w Bad Company 2. Nie wiem, czemu tak jest, ale no cóż. Czasami tak bywa. A ta kampania, no to tak samo fajne teksty i zajebiste polskie tłumaczenie. A to jest chyba jedno z lepszych tłumaczeń, jakie w ogóle powstało do gier. To tłumaczenie Battlefielda Bad Company 2. Co tak mało ludzi pewnie? Co tam u ciebie? Nie wiem. Dobra. To już się zaczyna przeciągać, już 9 minut. Przeciągać się dopiero zaczęło. <laughs> No to gdzie ja tam byłem z tym Battlefieldem? To super, że nie wiesz. Dobra. Kurczę, zapomniałem kompletnie. No to zaczynamy mniej więcej grę w Bad Company 2. Czekajcie, gdzie to się zaczynało? Ja pierdzie. A, zaczynamy od ataku chyba, tak? To był ten atak. No i potem się jechało takim samochodzikiem, strzelało się, był helikopter i zostaliśmy wysłani na tą wojnę. A czekam tak samo na Battlefield Bad Company 3. Jeśli taki ma wyjść, to by było coś... Jeśli to by było coś, to ma być... No, kuźwa, nie wiem, co gadam. To ma być naprawdę coś wielkiego, ten Battlefield Bad Company 3. Już się sam mylę. Dlaczego? Może dlatego, że będzie kontynuacja dwójki. Jak już wcześniej wspomniałem, dwójka była wyborna. Także dlatego, dlaczego trójka by nie miała być, jak to ma być jeszcze kontynuacja dwójki, tak? Ale wszystkim są 3 osoby.
Jeśli to ma być kontynuacja już taka naprawdę kontynuacja, no to to by była już naprawdę gra roku jak nic. A jeśli chodzi o grę roku, nie wiem czemu, ale Call of Duty dostało jako najlepszą strzelaninkę oraz najlepszy grywalny FPS. Jakoś tak to było. Ludzie czytając to strasznie się śmiali, bo to był każdy... Ogólnie to ja nie rozumiem tych wszystkich wybór gier roku, bo jest ich kilkanaście w ciągu roku i to jest troszkę takie dziwne, można powiedzieć. No dobra, no to jeśli wracając do Minecrafta, tutaj będzie nasza kopalnia. Kopalnia tu będzie. Czemu akurat taka kopalnia? Bo lubię ladne kopalnie. Dacie dzień? Damy czy nie damy? Damy. Time daj. Yep. Czekajcie, jak to wygląda. Dziadowsko. Dobra. Już chyba będę kończył, bo chcę jeszcze wrzucić dzisiaj ten odcinek i od razu bym nagrał następny, bo czas strasznie goni mnie i przydałoby się coś na szybko wrzucić, jakieś kilka filmików. Dobra, no to to by było, to by był koniec pierwszego odcinka. Drugiego odcinka. Zapraszam was do następnego. Coś tam, coś tam, dalej, dalej, dalej. Ach, ajej. Dobra, następny odcinek to będzie oczywiście z Battlefielda Play for Free.